Żeby nikt nie umarł. Błagam, żeby nikt nie umarł. O! Klapę mam! Zajebiście. A, czekaj, sobie zobaczę w ogóle, co się dzieje na zewnątrz. Wirtualne kolana eksa. O ku... jest dobra zorza. Patrzysz na ruiny domu twojego sąsiada. Do niedawna mieszkała tam szczęśliwa rodzina, a teraz pozostaje tylko upiorna skorupa. To dziwne uczucie, które cię przytłacza. Wiedziałeś, że to nadchodzi. Jakby śmierć przychodziła do twojego domu. Tak szybko. Widzisz ludzką czaszkę dekorującą kołek, wciąż ubrany w kask. Jego skóra została spalona i wygląda na to, że ktoś wyciągnął jej zęby. Głowa musiała być tam przez cały dzień. Nie można pozbyć się tego uczucia, że makabryczny pokaz jest zagrożeniem, prawdopodobnie pozostawionym przez przerażającego bladego gościa. Creepy. Urzędnicy FEMA sprawdzają miejsce niedawnej masakry. Biorą cały sprzęt i broń martwych żołnierzy, żeby zapobiec grabieży. Prawdopodobnie nie spodziewam się, że blady gość przetrwa przeciwko grupie uzbrojonych żołnierzy. A teraz jest jeszcze kilka worków na ciało. No, mam wrażenie, żeby sobie poradził. Dobry wieczór. Oni znowu kogoś zabiorą. Tak, obowiązkowy okres kwarantanny, spoko, także wiadomo. O, fuck. Zabrali tą laskę z depresją. Po zakończeniu testów pójdziemy dalej. Czyli potencjalna szansa, że to była przykrywka. O kurwa. O, a więc y, nadal tu jesteś. Co myślisz o tym facecie? Tym w garniturze? Taka jest jego robota. Czasy są ostatnio dosyć szorstkie. Dzieją się rzeczy jedna po drugiej, prawda? E, może ci ludzie w tych przebraniach, w tych kombinezonach bardziej, nie garniturach, w kombinezonach, e, przywrócą porządek. Nie możemy go zabić? Nie możemy. Próbowałam! A może powinniśmy wziąć sprawy w swoje ręce? E, robię to, co mogę. A co dokładnie możesz zrobić? Jedyne, co może zatrzymać, to bicie swojego serca. A, słucham. Jesteś sam? O, zmieniło się! Nie jestem sam. Nadal starasz się przetrwać w tym nowym świecie, prawda? Dlaczego? Cóż, psy rządzą tym światem. I tylko pies tutaj przeżyje. Rozumiesz, co to znaczy? Rzeczy nigdy nie wrócą. Wypadasz z rytmu. Następnym razem, gdy się spotkamy, będzie interesująco. Aj, boję się. O! O, wspaniale, kot jest z tobą. Co zrobić z tym, kto go przyniósł? Ważna decyzja. A dlaczego poprosisz, żebym wpuścił kota do domu? Potężna istota czeka na podejście kota. To dzięki niej moje oczy sięgają tak daleko, ale nawet ja nie widzę wszystkich. Jedno jest jednak pewne, coś złego w ten sposób przychodzi. Nie możesz tego zatrzymać. Być może wspomnę o tym w radiu. Będziesz słuchać? Okej. Okay. Co mam zrobić z tą informacją? Nic, już za dużo powiedziałem. Ale przez dwa dni testowanie zapowiada zagładę. Zatrzymaj kontrolę? Ale że FEMA? Nie mów zagadką do mnie, no! Żeby nie sprawdzać ludzi u siebie?
Żeby nie sprawdzać ludzi w domu? Na pewno to będzie idealny pomysł. Jeżeli możesz to zrobić, moje wskazówki mogą ci pomóc kontynuować tą całą przygodę. Może przyniesie ci to spokój. Albo pomoże ci iść dalej. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Boję się. Nie, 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 nie wiem, co to znaczy. O kuraw. Ej, stary! Ten pan to trochę strasznie wygląda. Słuchaj! Jestem teraz trochę taki, no, głęboko w gównie. No wiesz, tu, tu jest tyle tego wszystkiego. Umysł trochę siada, wiesz. I jestem tu, tak. Dlaczego mam zacząć? Bo ja taksówkę prowadzę, nie? Więc y, przyprowadziłem tego pasażera, a potem... Cóż, wiesz jak leci. Okazuje się, że nie był tym, kim powiedział, że był. A teraz go już nie ma i podobnie jak mojego samochodu też nie ma. <laughs> Ojej. A co się stało z twoim pasażerem? Nie jestem takim pan paranoikiem ani nic, ale... On był chyba gościem, był wizytatorem. I zobaczyłem te białe zęby jak z billboardu, nie? Nie zastanawiałem się dwa razy, tylko po prostu doprowadziłem go do Femy. Oj, to był wielki błąd. Nie mogę teraz wejść do domu, wiesz? I założę się, że te po po posępne typy to już tam na mnie czekają. Tak czy inaczej, wpuszczamy gościa? Z jednej strony powiedział, że przyszedł do niego jakiś ktoś, podał się za kogoś obcego i podał wszystkie ważne informacje, które są istotne, żeby wiedzieć, że to wizytator. Z drugiej strony e, może kłamać, dlatego że zna już te zasady. Wziąć go? No chodź. O, dzięki, kumpel. Pamiętaj tylko, nie ufaj tym skurwielom w kolorze żółtym? Mrugnij, a oni cię złapią. Fema? No, czy, czy, no, czyli chodzi o Femę. I że my nie możemy im ufać? Mamy przejebane. O, przepra- przepraszam, że ci przeszkadzam. Masz może chwilę? Ja czuję się tak po prostu okropnie. Czy możemy porozmawiać? A co się stało? Chciałam tylko zapewnić trochę nadziei dla dzieci, które zostały porzucone. No już, pat, pat, już, już. Pat, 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 pat. Więc wzięłam tych, którzy nazywali się skażonymi. Każde dziecko, które obawiało się, że może być wizytatorem. Mieszkaliśmy razem w starym, w starym budynku przedszkola. O to kurde, takie ryzykanckie trochę, duży teren. Potrzebowali kogoś, kto się nimi zaopiekuje, pokocha ich. I zrobiłam co w mojej mocy. Ale to nie wystarczyło. Nie mogłam ich uratować. Co się stało z dziećmi? Oni wszyscy umarli. W płomieniach. I zrobili to w miasteczku. To było takie przerażające. A te dzieci! Te dzieci też mogły być gośćmi! I zmuszali mnie do oglądania. Najpierw zamknęli drzwi, wybili okna, a potem podpalili budynek. Nadal czuję, jak ich przerażone małe oczy obserwują mnie. I teraz uwaga. Ja to, te, ten zabieg to ja też już znam. Zmuszają cię do tego, żebyś obserwował, żeby, żeby pastwić się nad tobą, żebyś mógł przekazać te informacje dalej. No właśnie. I co wtedy? Najwyżej ją zjemy, tylko jeżeli ja faktycznie przez trzy dni nie mogę nikogo sprawdzić, to ja będę miała masę trupów, jeżeli wpuszczę kogoś, kto jest wizytatorem. To co, wpuszczamy? Dobra, chodź. O, zdziwiła się.
Wiem, że nic nie mogę zrobić, żeby je przywrócić, ale bardzo ci dziękuję za wysłuchanie i za wpuszczenie mnie. Kurde, ja już ufałam miłym paniom, a potem każda miła pani była wizytatorem. Kurna, to za życie. No ale dobra, chyba, chyba na razie nikogo już nie ma. Nie, nie wolno ufać miłym paniom! Nie wolno. Dobra, do spania. Żeby nie było nikogo... Wszyscy żyją! Dobrze! Jeżeli teraz wszyscy żyją, to dobrze, bo to znaczy, że każda osoba ta, która jest teraz chyba w tej chwili, powinna, powinna być człowiekiem. Piwo moje paliwo? No. Awaryjna transmisja. Pożary ogarniają teraz zalesione regiony. A, no tak. Jezu, przecież to jest patowa sytuacja. Bo jak jest tak gorąco, to lasy zaczną płonąć, a jak drzewa zaczną płonąć, to skąd oni w pewnym momencie będą mieli tlen, jeżeli cała roślinność wydupi? Albo jak będą mieli czym oddychać w ogóle? Wszystko płonie. Podczas gdy pełna skala katastrofy pozostaje niejasna, załogi straży pożarnej w pobliskich miastach zostały rozmieszczone tak, aby gasiły płomienie. FEMA ogłosił nowy znak identyfikacyjny, aby pomóc społeczeństwu w walce z odwiedzającymi. Aura. Jeżeli masz brzydką aurę, jak Mleczy, to znaczy, że możesz być wizytatorem. Mleczy, I love you. <laughs> Mił? O, biedne dzieci. Wszystko w porządku? Tak, chyba, nie wiem. Ja nie rozumiem, jak dorośli, rzekomo racjonalni dorośli, jak mogliby pozwolić na to, żeby ich emocje zrobiły coś takiego. Naprawdę byli tak przerażeni, że zabiliby dziecko? Oni nie zdają sobie sprawy, że zabijanie dzieci jest... Nie mogę znaleźć na to słów. Być może jesteśmy prawdziwymi potworami, a nie stworzeniami, które czołgają się z podziemia. Głębokie. No to chyba muszę napić się piwa i pójść spać, bo nie, mo- nie mogę nikogo sprawdzać. Chyba. Jezu, nie wiem. Widzisz kobietę płaczącą z rannym mężem. Nie możesz powiedzieć, czy on żyje, czy jest martwy. Bo ona tak płacze i odciąga jego ciężkie ciało do strzału. Zostajesz z jedną myślą, że wszystko się pogorszy. Boję się, że w pewnym momencie my zobaczymy bardzo blisko okna tego gościa. Ścieżka wzdłuż pola jest zaśmiecona ciałami tych, którzy próbowali biec. Blisko stoi odpowiedzialny człowiek, który jest oficerem Femy. Trzyma karabin, a dym wciąż dryfuje z lufy. Ludzie wyszli? Spanikowani ludzie spieszą się do pobliskich domów. Wbijają się w drzwi, desperacko poszukują schronienia. Ale wydaje się, że nikt nie jest skłonny ich wpuścić. Dobra, kurwa, wpuszczamy ich wszystkich. O! Come and see. O! Wygląda na to, że nikt nie przyjdzie dziś wieczorem. Among Us już był? Yy, nie, nie było go. W sensie w tym poprzednim runie był u nas, ale, ale w tym teraz dzisiaj, co zaczęliśmy, to nie. Bo to cały czas jest ten sam run yy, z, z rana, bo zaczęliśmy go od początku. Ale kurwa, wszystko płonie. Ale jazda. Błagam, żeby wszyscy żyli.
Dobrze! Wszyscy żyją. Z powodu nierozwiązanych okoliczności siły Femy zapieczętowały ten obszar. Zostań tam, gdzie jesteś i czekaj na dalsze instrukcje. I pamiętaj, wesprzyj Femę i dołącz do walki z y, wizytatorami. A teraz czekamy na reklamę. To The Walking Dead? <laughs> Czy to jakiś dziwny eksperyment laboratoryjny, który poszedł źle? Nowa, nowa pandemia. O, fucking, czekaj. Badania pokazują, że wizytator jest człowiekiem, który zetknął się z nieokreślonym środkiem biologicznym. Czy oni zmutowali? Początki tej całej sytuacji dalej pozostają nieznane? Wojownicze żółwie ninja? No. O, numer! Jeżeli uważasz, że zostałeś narażony, możesz się skontaktować z tym gościem na infolinie Femy. zero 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 cztery pięć jeden. Okej, mamy ten numer, pewnie będzie zapisany po boku. Kiedy będę mogła wrócić do domu? Nie w najbliższym czasie, bo twój dom spłonął. Ale z tatą wszystko w porządku. A co z moim pokojem? Czy to też spłonęło? Mama nie wróci? Mama nie przyjdzie już? Został ktoś jeszcze? Na razie powinna siedzieć tutaj. Ja nigdzie nie pójdę bez tatusia. Przyjdzie po mnie, prawda? Widziałam, jak wstaje i wychodzi. Uciekłam, ale go widziałam. Co? A co jeżeli przyjdzie do nas jej ojciec? Ale jako wizytator. O, ona mówiła, że go zabili. A teraz nagle mówiła, że niby tam wszystko jest okej? Że gdzieś tam go widziała? Prawda, jakoś tak? No jakoś dziwnie. Fema strzela do każdego, kto chce wyjść czy coś. Tylko co Fema robiłaby tutaj teraz, w tej chwili? No ale dobra, idziemy spać. To jest, dru- to, to, to jest drugi dzień, kiedy nie możemy nikogo sprawdzić, prawda? Grupa eksmitowanych stoi przy zrujnowanym domu twojego sąsiada. Są w szoku i szepczą między sobą. Pra- prawdopodobnie chcą się tam schronić. Ale czy pozostało jakieś miejsce, w którym można się tam ukryć? Jakieś miejsce na świecie? Mam nadzieję, że nie zobaczę znowu tego białego gościa. Kurwa. Na ścieżce stoi mężczyzna uzbrojony w karabin szturmowy. Wygląda, jakby był szalony. Jego kurtka jest pokryta takimi rozdarciami od zębów. Oczami i kto wie co jeszcze. Trudno go dostrzec. A co jeżeli to są jakieś takie trofea? A co jeżeli on zabija nie dla, nie dla obrony, a dla sportu? W każdym razie masz nadzieję, że nie jesteś jego wrogiem. Robi się coraz gorzej. Oj. Na polu wisi mężczyzna. Powiesił się na znaku. I trzyma karteczkę z napisem: wziąłeś wszystko ode mnie. Został okradziony? Może Fema zabrała jego rodzinę? To wszystko jest dalej tylko zagadką. <gasps> To ten klecha! Ojej! Ej, ten klecha był straszny. On chyba był wizyta- on był wizytatorem? Mi się wydaje, że był. O nie. Nie, ja się go bałam. A nie, przepraszam, to zakonnica. Pardon, to za... Nie, tylko zakonnica. A no, zakonnica, faktycznie.
<laughs> W imię Jezusa Chrystusa, o Jezu. <laughs> Najwyżej ją zjemy? A ciebie zjemy. Ja bym jej chyba nie wpuściła. Nie była grzeczna, ale to jest randomowe. A wiesz, że mi się cały czas potwierdza to samo, że każda osoba, którą wcześniej wpuściłam, to wizytator? No właśnie, jutro mam trzeci dzień. Ale ja, to jest trzeci dzień włącznie, czy po trzecim dniu mogę sprawdzać? Ją zabiłam ostatnim razem, ale była niewinna. Jak coś, to będzie wina Kakusia. Chodź. O, Bóg z tobą, dziecko. O, to jest ta matka, która była ojcem? O, już, już, wystarczy, już, przestań się wiercić, już, już. Staj, stań spokojnie. Dzień dobry, czy możesz nam pomóc? A co się stało? Dziecko wygląda jak poroniec. O, jestem taka wyczerpana i chcę tylko miejsca do spania. Mam piątkę dzieci, ale teraz zostało mi tylko jedno. A kręci się tam koło ciebie jakiś kawaler? Mój mąż też zniknął. Yy, I nie wiem, czy on żyje, czy porzucił nas. Ty, ale ona ma bokobrody normalnie. Nie, no dla mnie ona jest wizytatorką. Dziecko wygląda jak taka brzydka ryba głębinowa. No! Tylko nos musi mieć większy, ale pewnie urośnie jak urośnie. O ile to nie wizytator. E, twoje dzieci nie żyją? Nie mów tak! Przepraszam. Miałam zapytać z taktem, ale nie wyszło. Trudno jest dbać o całą paczkę tych łobuzów. Nic się nie stało. Prawdopodobnie znaleźli drogę do mojej mamy. Twojej mamusi? Zawsze uciekają tam, kiedy mają mnie dość. Albo kiedy ojciec przychodzi y, tylko po to, żeby prosić o pieniądze znowu. Musisz mnie? To tylko odpocząć i znaleźć moje dzieci. No właśnie, to czemu nie pójdzie do swojej matki? Żeby sprawdzić, tylko jest z jednym dzieckiem i idzie akurat tutaj. Może to jest najbliższy dom, było coś podejrzanego i ona się boi. Z drugiej strony brzmi zbyt wygodnie. No nie? Coś mi tu zalatuje skarpetą, no. Ja osobiście bym jej nie wpuściła. Kakuś! Poznałeś tę babę? Tym dzieckiem porońcem? Ja bym jej nie wpuściła. Bo jeżeli może iść do matki, to powinna iść do matki. A, czy my ich wpuszczamy? Dobra, właś. W końcu czas na odpoczynek. Proszę, wejdź i wybierz swoje miejsce. Będziemy do jutra, obiecuję. O kurwa! W życiu! Ej! E, możesz mnie wpuścić, kumplu? Tego wpuszczaj. Naprawdę? Pan chyba po niezłej imprezie? Tego pana wpuścić? Kim jesteś? Co się stało? Jestem policja... Policja... Yy, te, stra... Przepraszam, kurwa, strażakiem, policjantem. Strażakiem. Ach, czyli to dlatego! Pan mocno wczorajszy taki, no. To z wczorajszej dekady. Nawet powiedziałabym, że więcej. Jestem strażakiem. Zostałem złapany na słońcu, gdy Walczyliśmy dzisiaj z pożarem lasu. Jej, to było takie okropne. I te drzewa. <laughs> Że te drzewa były jak zapałki. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Palące się zwłoki zwierząt pokrywały cały las w środku. Nie powinieneś iść do szpitala? Szpital? Nie ma już szpitali, kumplu. Kiedy przybyli wizytatorzy, cały punkt szpitalny poszedł z dymem. Trudno jest uzyskać leczenie, jeżeli nie możesz komuś ufać. W każdym razie nie mam dużo czasu. No to chodź. Dziękuję. Dziękuję ci, kumplu. Cieszę się, że nie, nie, nie będę musiał umierać samotnie w ziemi. Śmiałbym się, gdyby to był ten jeden przypadek na milion, gdzie on jest tym wizytatorem. Eee, mam nadzieję, że nie. Gdzie już nikogo nie będzie. Módlmy się, kurwa, żeby <laughs> nic się nie stało. Kurwa, wiedziałam! A, teraz tylko kto? Zakonnica? Matka z dzieckiem? I to wy wpuściliście czterech. Czyli matka z dzieckiem? Kto jeszcze? Na początku ktoś jeszcze chyba był. Stawiam na zakonnicę? Ja też stawiam na zakonnicę. Dzień dobry, to wiadomości. Dajmy ci ważną aktualizację. Pojawiły się nowe szczegóły dotyczące niedawnego incydentu, który był w mieście. Wygląda na to, że jedna ze stref kwarantanny, która była w mieście, została za- zaatakowana przez uzbrojoną osobę. <gasps> Pewnie przez tego gościa, który tam był. Oby dziecko zjadło. Motyw podejrzanego pozostaje w tej chwili niejasny i nie wiadomo, czy atakujący miał, jakikolwiek, miał jakichkolwiek wspólników. W szczególności kilka niezweryfikowanych osób, które też uniknęło strefy kwarantanny. Żżż. Cisza jest zwiastunem śmierci. Złowroga cisza, która sieje spustoszenie. Dzwon żałobny dla nas wszystkich wypełnia uszy niekoń... jakimś takim niekończącym brzmieniem? Brudne myśli złapane w sieciach wosku. Wosku. Coś jest brudnego w uszach? Piekielne gniazdo, w którym rozwijają się goście. <gasps> Będziemy musieli sprawdzać uszy? Okej, takie głębokie i lepkie. O fuj. <gasps> Siostra nie żyje. Ta dwójka, ktoś... Kto, ktoś z tej dwójki musi być wizytatorem. Ta matka widzę, że śpi. Naprawdę ma baczki. Nie ma znaczenia, gdzie ktoś umarł? Nie ma znaczenia? Ale nawet jeśli. Albo ona, albo tamci. Nie ma innej opcji. To teraz już mogę sprawdzać. No ja mam wrażenie, że to zakonnica. Tylko co teraz? Uszy? Ona ma zasłonięte uszy. Myślicie, że może być to? Ja bym aurę sprawdził. Oto. Aura jest okej. Dobra, i mówicie jeszcze, żeby uszka sprawdzić? Ojej, wkurwiła się! Sprawdzić moje uszy? Jak śmiesz! <gasps> Robale! Mam cię, kurwa, ruro. Ba, w imię Boga.
Elo! Ja karaluchy w uszach. No, <laughs> zabiłaś mi tamtą panią! Kuźwo ty, no. No normalnie miała karaluchy w uszach. Sprawdź dzieciaka? Ups. Czekaj! Nie zwróciłam uwagi. Była to taka dziwna animacja różnych twarzy, kiedy ją postrzeliłam? Chyba tak. Prawda? Nie było. Nie było? Nie, nie, nie było. Ale to jest niemożliwe, żeby człowiek miał karaluchy w uszach. No musiała być. Najwyżej dzisiaj też ktoś umrze. Grupa eksmitowana przez Femę osiedliła się w ruinach twojego sąsiada. Znaczy w ruinach domu twojego sąsiada. Chociaż niewiele pozostało, to piwnica wydaje się być nienaruszona. Jest mała i bezpieczna. Jak długo mamy się tutaj ukrywać? Chodzi o śluz z uszu. Chyba że coś źle zrozumiałem. Czyli robaki było okej? To wyglądało jak robaki.